Halo, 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 dzień dobry widzowie, z tej strony Dziadzio Minecraft, to jest kolejny filmasek na moim kanale. Widzowie, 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 witam was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku znowu będziemy szli do pana profesora X. Zobaczymy, co tym razem do nas ma, ale chociaż dzisiaj raczej będziemy chcieli, no, odczarować Matatunera, ponieważ, no, powiem wam, że nieciekawie się stanęło, no i nie udało nam się zrobić do końca Ontrunera, ponieważ coś tam troszeczkę y, pomieszałem, ale spokojnie widzowie, oczywiście mam nadzieję, że y, radę damy. Ale widzowie, widzowie, do was mam jeszcze jedną przeogromną prośbę. Pamiętajcie, że jeśli podobają wam się moje filmy, możecie zostawić tutaj łapeczkę do góry, no bo nie zostawiacie łapeczek do góry. No i możecie jeszcze zostawić subskrybera na kanale, to wtedy będzie już w ogóle mła, młodzie będzie, miodzie będzie, że wam, że tak powiem. No, no i widzowie, sprawa wygląda tak, że ogólnie zginąłem, bo sobie tu grałem i zginąłem, bo widziałem jakiegoś strasznego potwora. No i tutaj się pojawia teraz problem, bo ja wam nie wiem, jak to wam troszeczkę... O, widzicie? Tam jest taki straszny potwór i... Znaczy, to on może straszny to nie jest, ale tu się pojawiły ostatnio jakieś takie... Takie straszne potwory. Dobra, już tego potworka nie ma w sumie. Yy, I tam są takie potwory, takie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo straszne. Na przykład tam, w tamtym miejscu jest taki bardzo trudny i straszny potwór, którego no nie chciałbym na, chyba budzić. Poczekajcie, może podejdziemy do niego. Nie wiem, czy on w ogóle jakoś tak żyje tutaj? Halo? On chyba... O właśnie, tutaj w tym miejscu zginąłem. To może, dobra, to dobra, to tutaj nie będę tego tutaj robił, ale dobra, to to był taki straszny potwór, który mnie, no, że tak powiem, no zabił mnie, no bo... O, o nie! Co on robi? Widzicie? On jest jakiś taki nie, niereformowany. On nie, o nie, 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 ja tutaj z nim nie chcę mieć nic do, do czynienia. Tu widzę, że były, że to jest jakiś duszek, czym ty jesteś? Mogę cię zabić? Halo? Halo? Panie duszku? No nie mogę cię zabić. No, no i widzowie, teraz tak wracając... O, mogłem cię zabić. Teraz tak wracając do... Yy, to jest maska jakaś chyba. Wow. Ale super, mam maskę, widzowie, co sądzicie o mojej masce? No i teraz tak wracając do tematu, bo zawsze dziadzio jak coś mówi, to zawsze dziadzio się, yy, no mówi na dziesięć różnych tematów. No, no i dziadzio tutaj zginął, no i... Yy, problem polega w tym, że tu są jakieś teraz te potworki, ale właśnie, yy, pamiętajcie, żeby zostawić koniecznie łapeczkę w górę, no i, o, i komentarz jakiś, bo tego mało zostawiacie. Możecie w komentarzu napisać, o której godzinie oglądacie, a dziadzio wam przypnie, dziadzio wam przypnie serduszko. Dobra, pójdziemy sobie do pana profesora X, bo sprawa jest taka, że musimy odczarować ma, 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 ma Ontrunera, przepraszam, bo zobaczcie, co się stało. Yy, on ma jakieś dziwne oczy i wygląda jakby normalnie, no nie wiem co, ale no tak dziwnie wygląda ten ma, ten Ontruner, bo to nie jest matatuner, to jest on Ontruner normalnie, bo wojan jako tako, wojan jako tako się widzę trzyma, no to, to jest normalnie pół wojan, pół, pół wojan, pół y, palion, no ale no dobra, no Nic tutaj zrobić więcej nie mogę, ale z tym ontrunerem to coś ewidentnie poszło nie tak. Także dobra, pójdziemy sobie tutaj do pana profesor... Nie wiem, czy to słyszeliście, ale dobra. Co to za bębny? Panie profesorze!
Mm, słucham, powiedz, co ciebie do mnie znowu sprowadza, bo p- nie przypominam sobie, żebym miał dla ciebie jakieś zlecenie.
No bo, no bo wyszła taka dosyć niespodziewana sytuacja, yy, ponieważ y, ontruner, którego stworzyliśmy, jest dos- troszeczkę taki zdeformowany, ponieważ ma oczy, których nie powinien mieć i no i chcielibyśmy, znaczy chciałbym to naprawić z widzami moimi kochanymi i, i czy istnieje taka opcja?
Oj, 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 dziadziusiu. Po pierwsze, trzymaj się składników. Ja ci mówiłem, żebyś trzymał się tych składników, bo jak dodasz czegoś za mało albo za dużo, może przyjść coś bardzo, bardzo złego, ale dobra, tak istnieje taka opcja, ale proszę, abyś jej nie nadużywał. Uff, musisz uzupełnić posąg. Jak uzupełnisz ten posąg, ten, który pójdziesz sobie, bo pójdziesz sobie tam prosto, pójdziesz, skręcisz w lewo i tam będzie taki posąg. Tak? Będzie wiedział, o co chodzi, chyba. No gdzieś w zamku, nie, zresztą znajdziesz, nie? No, no i jak y, zrobisz, uzupełnisz ten posąg, w twoim enderchestie się pojawi e, totem odradzania. Także naprawdę, zrób to, znajdź wszystko, co tam jest potrzebne i ewentualnie potem przyjdź po zlecenie, ale nie prędzej.
Yy, Dobrze, dziękuję bardzo serdecznie, no i przepraszam, że tak się stało, no to, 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 to do widzenia.
Idź stąd, nie chcę cię tu więcej widzieć. No dobra, na razie cię nie chcę widzieć, nie chcę cię widzieć, idź sobie.
O, to dobra. Dobra, widzowie, mamy do zrobienia coś, czego... O dobra, może zdajmy maskę, bo dziadzio nie wygląda jak dziadzio. Mamy do zrobienia coś, czego chyba nikt się nie spodziewał. Musimy zrobić jakiś totem odrodzenia. Normalnie totem odrodzenia tutaj dla... dla y, Ontrunera, no bo wiecie, no bo kurczę, on jest taki... No coś, coś się stało nie teges, a y, pan profesor X powiedział, że... Y, no, że wiecie, y, on powiedział, że no w ty... Ta naprawimy tak Ontrunera i mieliśmy, kurczę, wyjść i znaleźć jakiś taki dziwny, znaczy dziwny, no takie coś dziwnego, bo to jest jakiś, jakiś dziwny posąg. I nie wiem właśnie, kurczę, jak tutaj y, ten, ten, ten posąg, który on kazał nam znaleźć, jak go mamy znaleźć, znaleźć, no bo, no bo za wiele się też nie dowiedzieliśmy. Jest gdzieś w zamku, no, no to, to raczej... To raczej jest, kurczę, wiadome, ale najgorsze jest to, że słyszę jakieś, kurczę, bębny, nie wiem, czy wy to słyszycie, może wam to troszeczkę podgłośnię i będziecie wtedy słyszeli te bębny, które ja słyszę, ale no kurczę, wam powiem, że jest naprawdę nieciekawie i w tej chwili, w tym momencie dziadzio, dziadzio w tym momencie zwątpił. Musicie zostawić tutaj koniecznie czterysta łapek w górę, czterysta łapek w górę będzie naprawdę bardzo fajne. Dobra, może tutaj tam nic nigdzie nic nie widziałem, to może tutaj coś... O!
Słyszycie? U! Co to? Tam są jakieś tabliczki. Poczekajcie, podejdziemy tam. Co to? Poczekajcie, ja jednak ściszę te dźwięki. To on mówi po jakimś języku w ogóle. Obcym. On chce mi coś zrobić chyba. U! U, u, ła, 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 ła. Widzowie, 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 on jest bardzo, bardzo, bardzo trudny do pokonania. On jest jakiś, kurczę, nie wiem. Kim ty jesteś w ogóle? Ale śmieszny, śmiesznie chodzisz do mnie. Ale... Dobra, on nie żyje, on nie żyje. Dobra, on tutaj bębni się. Mm. Dobra. Dobra, muszę go tutaj bić. Dobra, dobra, udało się, udało się, widzowie, udało się. O kurde, ale to było bardzo dziwne. Ta postać była naprawdę bardzo dziwna. Co to jest? Mam jakąś maskę. Ja to mogę założyć, widzowie, zobaczcie, jak dziadzio przekozacko wygląda. O mój, o mój Boże, o mój Boże, dziadzio, jaki ty jesteś teraz, teraz, teraz z taką maseczką to mogę normalnie chodzić, ale co to jest to? A to mam jakąś taką słabą maseczkę, nie, to ja chcę tą taką super maskę. To widzowie, no to może jakoś uda nam się mm, zrobić coś fajnego z tymi maskami. Dobra, wiecie co? Wiecie co? To my to jakoś fajnie musimy... Yy, teraz fajnie musimy coś tam yy, ogarnąć. Dobra, zobaczymy, co tutaj, co tutaj mamy. Yy, dobra, tutaj jest, co to jest? To jest totem odrodzenia. Ło! O kurde. A to dziwne. Czyli tutaj, żeby dostać ten totem odrodzenia, odrodzenia, musimy uzupełnić chyba te wszystkie tutaj te cztery pola. Potrzebujemy znaleźć diament, żelazko, złoto, znaczy złoto, żelazko i emeralda. Dobra. Plan jest taki, skoro mamy tutaj złoto, to myślę, że tego złota nikt tutaj nam nie pożałuje. Dobra, mamy tu jedno już zaliczone. Teraz potrzebujemy diament, emerald i, i żelazko. Dobra, yy, z żelazem chyba nie będzie większego problemu, bo jeśli chodzi o żelazko, no to żelazko oczywiście mieliśmy w naszym, jak to, w naszym laboratorium. Także pewnie pójdę zobaczyć sobie do naszego laboratorium. Czy, oj, oj, bo mi tutaj lagensy łapią, kurde, bele mole. Te lagensy są bardzo, oj, te lagensy są bardzo niefajne, wam powiem, bo one tak naprawdę psują mi całą tutaj yy, gierkę. Ale tu coś, coś się, coś się chyba dzieje. Coś się dzieje w takim razie, że mi tak zaczęło lagensować. Nie wiem, widzowie, czemu, czemu tak się stało. Tutaj w ogóle, no dobra, no mam nadzieję, że wy nie widzicie jakoś tego za bardzo. Ale dobra, jesteśmy teraz tutaj w laboratorium. Ja miałem przyjść po żelazko, dobra, bo mnie przez te lagensy wybiły mnie tutaj normalnie z rytmu. Dobra, zbiorę sobie jedno żelazo. No i co tu się w ogóle stało? Mi totalnie te F P S-ki tutaj minecraftowe spadły, nie wiem dlaczego. Yy, dobra, może zrobię na tak, to będzie lepiej. Chociaż widzę, że coś się, coś po prostu nie teges się stało, bo tutaj coś się musiało chyba wydarzyć takiego, że mi teraz laguje. Dobra, wejdziemy może do środka, bo Bo w środku mi jakoś tak nie lagowało, widzicie? Jak jestem w środku, to jest wszystko w porządku. Nie wiem dlaczego, czym to jest spowodowane. Dobra, na razie, na razie tutaj będziemy w tym środku urzędować. Skoro mamy już jeden blok żelazka, to pozostaje nam tylko... Pozostaje nam tylko... To pozostaje nam tylko tutaj jeszcze znaleźć sobie diamenta i pozostaje nam znaleźć jeszcze emeralda. Dobra, yy, w takim razie tak, pójdziemy pewnie coś poszperać po, yy, no po, po, po zamku, no bo yy, nie będziemy raczej tutaj zbytnio jakoś tam chodzić, nie wiadomo gdzie i nie wiadomo po co. I dlatego poszperamy sobie tutaj po zamku. Wyjdziemy może tutaj na tą wieżę. Czy coś tutaj na tej wieży jest? No nic nie widzę, nie widzę tutaj, żeby to było na tej wieży coś. No dobra, no w takim razie jak tu na tej wieży nic nie ma, to może co tutaj ciekawego mamy? Tutaj też nic nie ma. No nie wiem. O, o, coś widzę. Jo, ja mam jakąś taką salę. Chyba to jest jakaś sala konferencyjna. A my tu byliśmy chyba ostatnio. Ale superancko, zjem sobie co mogę. Zjem co mogę i tutaj będę poszukał tych rzeczy, które potrzebuję znaleźć, ale nic tutaj, kurde bele, bele, nie widzę, widzowie. Co tu się w ogóle dzieje? Potrzebujemy jeszcze emeralda, z czego co pamiętam, i diamenta, bo mamy te dwie rzeczy już znalezione. Mm, tutaj w ogóle gdzieś widziałem jakiegoś takiego potwora, ale go chyba... Ała, no i spadłem, no dobra, no to trudno się mówi. W takim razie skoro spadłem, no to będę... O, widzicie? W tym miejscu się pojawiają gdzieś legensy, także nie wiem dlaczego tak się dzieje. Dobra, pójdziemy może też poszukać w sumie troszeczkę po, yy, po wiosce. Pójdziemy sobie... Oj. No nie wiem czemu tak się, tak się wydarzyło. O, oj, oj, dziadzio. Dziadzio. Tutaj był gdzieś ten potwór. To jest ta wieża, może we wieży nie będzie mi lagować. Jakaś. Chociaż nie, we wieży też mi tutaj laguje. Nie wiem dlaczego, a w, w ogóle to nie jest wieża jakaś żadna. To jest jakiś domek po prostu. No nie wiem, kurde. Co tutaj można zrobić w takim wypadku, widzowie? Wiecie co? Ja zaraz do was wrócę, tylko popatrzę co i jak, żeby tutaj mi nie lagowało. No widzowie, no tak sobie troszeczkę teraz pochodziłem i wiecie co? Chyba tamten stwór mi powoduje lagensy, ale nie mam go jak kompletnie zabić, ale no dobra. Yy, yy, ja tak sobie sprawdzałem w ogóle domki w międzyczasie, żeby tutaj tro-, coś tam ten, coś tam yy, poszukać, ale no nic no, normalnie tutaj nie widziałem jeszcze. Znalazłem tylko właśnie złoto tam. Yy, znalazłem tylko złoto w tym czasie, no może nie wiem, może coś jeszcze uda nam się yy, znaleźć, a jak nie, no to pójdziemy do zamku, nie? Jeszcze posprawdzamy sobie, nie wiem, z trzy... Oj, prawie bym spadł. Posprawdzamy sobie może jeszcze z trzy domeczki jakieś fajne i...
Uuu, dziadzio, ty to masz nosa do takich rzeczy. No i mamy diamencika, widzowie, mamy diamencika oczywiście. No i mamy teraz diamenciora, no to został nam tylko chyba emerald. No to nam został chyba emerald, tylko tutaj mi już, kurczę, te dźwięki przeszkadzają. Dobra, szybko muszę jakoś myknąć. To ja może myknę bokiem niezauważony przez tego pana stwora głupiego. Jednego stwora, który mnie tutaj będzie, oj, przeszkadzał, dobra. Dobra, to ja lecę szybciutko, szybciorem lecę sobie do, ym, do zamku, bo w sensie y, nie mam pojęcia, gdzie kolejne takie coś mogłoby być. Mm, a w, albo wiecie co? Jednak mam pomysł, nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnimi, ostatnim razem, kiedy tu byliśmy i pociągnęliśmy za którąś z wajchę, to... Yy, o, widzicie? O, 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 o. Teraz trzeba znaleźć coś, co tutaj się um, zmieniło. Czy coś tutaj się zmie... No i widzowie! O, co tu koniu robisz? Czemu koń jest w skarbcu? Dobra, nieważne. No i widzowie, w takim razie mamy już chyba wszystkie te maski na totem yy, odrodzenia. No i w takim razie matatuner, znaczy matatuner, przepraszam, bo już się tak mówi matatuner ciągle. Yy, Ontruner będzie normalny, kurde belemole. No także superancko, superancko, wystarczy, że zrobimy tylko yy, jeszcze tutaj właśnie emerald i yy, czekajcie, emerald, hopa i diament. I powinniśmy teraz mieć, uwaga! Dobra, i powinniśmy teraz mieć w Ender Chestie, tylko gdzie tutaj Ender Chesta ja znajdę? Eee, on był gdzieś na górze chyba. Czy tutaj nie będzie Ender Chesta żadnego? Mm, tutaj nie widzę. Tam jest jakiś shulker box, może w shulker boxie? A nie, on się nie otwiera. O, mam, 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 mam. Jest. Totem of un... coś tam. Undying. Dobra, w takim razie wystarczy, że rzucimy to Matatunerowi i będzie wszystko w porządku. Znaczy mam, mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, to ja może rzucę Matatunerowi. Dobra, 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 dobra. I, i, i teraz, teraz poczekamy. Oj, dobra widzowie. Dobra widzowie, mam nadzieję, że już się wszystko stanęło, dobra. Halo? Przecież to jest normalny, normalny matatuner. Halo? Oj, widzowie, chyba nie chciałem go przemieniać. Ja nie wiem, co teraz o tym sądzić, skoro... Skoro on Trunera udało nam się odczarować, także... Widzowie, chyba będzie nadzieja. Chyba będzie nadzieja, jeśli coś pójdzie nie tak i ten pan profesor X będzie chciał nam coś zrobić, no niefajnego, to będzie nadzieja, żeby uratować wszystkich tutaj youtuberów, którzy są uwięzieni. Także widzowie, wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Ja byłem Dziadzio Minecraft, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, zostawcie suba z dzwoneczkiem i trzymajcie kciuki za kolejne, od, za kolejne fajne przemiany. Także do następnego razu i pa pa!